Co byś powiedział, gdybym ujawnił, że właśnie teraz, w twoim domu, pięć codziennych przedmiotów potajemnie opróżnia twój portfel? Nie chodzi tu o kilka złotych od czasu do czasu. Mówimy o setkach, a być może tysiącach złotych każdego roku. Pieniądze, które mogłyby sfinansować twoje kolejne wakacje, edukację twojego dziecka lub dać ci upragnioną stabilność finansową. Najgorsze jest to, że wmawiano ci, iż te energetyczne wampiry są niezbędne, że bez nich nie da się żyć. I dokładnie to chcą, byś myślał firmy energetyczne. Dziś podnoszę zasłony na największe oszustwa energetyczne w nowoczesnym domu. Pokażę ci, jak je wyeliminować, a nie tylko oszczędzając pieniądze, ale potencjalnie zmieniając twoje podejście do zużycia energii. Zanim przejdziemy dalej, jeśli lubisz dowiadywać się, jak oszczędzić tysiące na rachunkach za energię, jednocześnie tworząc bardziej zrównoważony dom, koniecznie kliknij przycisk subskrybuj, to najlepszy sposób, by wesprzeć naszą działalność. Bardzo dziękuję i zaczynamy. Kryzys energetyczny to nie tylko abstrakcyjne pojęcie, o którym słyszysz w wiadomościach. Dzieje się on właśnie teraz, w twoim domu. Przeciętne polskie gospodarstwo domowe wydaje rocznie ponad osiem tysięcy złotych na rachunki za energię, a ta kwota rośnie. Co, jeśli powiem ci, że aż czterdzieści procent tego kosztu może być całkowicie zbędne? Odkryłem to na własnej skórze. Trzy lata temu mój rachunek za energię osiągnął rekordowe tysiąc trzysta siedemdziesiąt złotych za jeden miesiąc w skromnym mieszkaniu dwupokojowym. To był moment przełomowy. Spędziłem następne sześć miesięcy, badając, testując i konsultując się z ekspertami do spraw efektywności energetycznej, by zrozumieć, co się naprawdę dzieje. Wyniki były szokujące. Pięć konkretnych rodzajów urządzeń i sprzętów odpowiadało za większość marnowanej energii. Po ich wyeliminowaniu, mój rachunek spadł do zaledwie czterystu siedemdziesięciu złotych w kolejnym miesiącu. To redukcja o sześćdziesiąt pięć procent. A najlepsze jest to, że nie musiałem rezygnować z komfortu czy wygody. Dziś dzielę się wszystkim, czego nauczyłem się na tej drodze. To nie są tylko teoretyczne wskazówki, to sprawdzone strategie, które pomogły już tysiącom moich widzów odzyskać kontrolę nad rachunkami za energię. Zanurzmy się w pierwszego, być może najbardziej zaskakującego energetycznego wampira, czającego się właśnie teraz w twoim domu. Energetyczny wampir jeden. Inteligentne urządzenia, które nie są tak inteligentne, ten inteligentny telewizor w salonie. Asystent głosowy na w kuchni? Inteligentny termostat sterujący temperaturą w domu. One zbierają twoje oszczędności w sposób, o jakim nie miałeś pojęcia. Oto, czego nikt ci nie powie. Przeciętne urządzenie inteligentnego domu zużywa energię dwadzieścia cztery godziny na dobę, nawet gdy wydaje się, że jest wyłączone.
To zjawisko, znane jako energia upływowa lub tryb czuwania, odpowiada za aż dziesięć procent zużycia energii elektrycznej w gospodarstwie domowym. Weźmy pod uwagę nowoczesne telewizory, projektowane są jako natychmiast gotowe do działania, co oznacza, że nigdy nie są całkowicie wyłączone. Zamiast tego przechodzą w tryb czuwania, zużywając energię, czekając na sygnał z pilota, aktualizując oprogramowanie lub zbierając dane o oglądaniu, które następnie trafiają do reklamodawców. Badanie Fundacji Obrony Środowiska wykazało, że inteligentne telewizory mogą zużywać aż sześćdziesiąt procent pełnego zużycia energii nawet w stanie wyłączenia. Tak, twój telewizor może pobierać więcej niż połowę energii, którą zużywa podczas normalnej pracy, siedząc i robiąc absolutnie nic. I to nie wszystko. Przeciętne gospodarstwo domowe posiada już jedenaście urządzeń stale podłączonych do sieci. Twoje inteligentne głośniki, termostaty, automatyczne systemy oświetleniowe oraz sprzęty z Wi-Fi, wszystkie dyskretnie piją energię przez całą dobę. Zmierzyłem zużycie energii w trybie czuwania w moim domu przy użyciu prostego miernika i wyniki były oszałamiające. Mój ekosystem inteligentnych urządzeń kosztował mnie prawie pięćdziesiąt pięć złotych miesięcznie, dostarczając żadnych realnych korzyści podczas tych nieaktywnych godzin. Jaki jest więc sposób rozwiązania tego problemu? Nie sugeruję, żebyś wyrzucił całą technologię. Zamiast tego wypróbuj to trzyetapowe podejście. Po pierwsze, zidentyfikuj prawdziwych winowajców zużycia energii. Zainwestuj w niedrogi monitor zużycia prądu, kosztuje około osiemdziesiąt złotych w internecie i przetestuj każde urządzenie. Szybko wyłonisz te najgorsze. Po drugie, wprowadź inteligentne listwy zasilające do swojego systemu. Te sprytne urządzenia automatycznie odcinają zasilanie urządzeń peryferyjnych, gdy główne urządzenie jest wyłączone. Na przykład, wyłączając telewizor, listwa odcina zasilanie dla soundbaru, urządzenia do streamingu oraz konsoli do gier. Po trzecie, S T W zamknięte R Z w domu strefy wolne od technologii, w których urządzenia inteligentne nie będą dozwolone. To nie tylko zmniejszy zużycie energii, ale według badań poprawi jakość snu i samopoczucie psychiczne. Po wprowadzeniu tych zmian udało mi się zmniejszyć zużycie energii w trybie czuwania o osiemdziesiąt siedem procent. Przekładało się to na oszczędności rzędu ponad pięciuset sześćdziesięciu złotych rocznie, dotyczące tylko jednej kategorii energetycznych wampirów. Jednak nawet tak znaczące zużycie energii w trybie czuwania błędnie w porównaniu z następnym obciążającym nas elementem. Energetyczny wampir dwa. Twój stary lodówka kosztuje cię fortunę. Lodówka, która nieustannie mruczy w twojej kuchni, może być najdroższym urządzeniem w twoim domu. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że technologia chłodnicza znacznie się poprawiła w ostatniej dekadzie, a my wciąż używamy modeli z początku lat dwutysięcznego roku, a nawet z lat dziewięćdziesiątych.
Oto zimny, twardy fakt. Lodówka wyprodukowana przed dwa tysiące dziesiątym rokiem może zużywać nawet trzy razy więcej energii niż nowoczesny, energooszczędny model. Według Ministerstwa Energii wymiana lodówki z lat osiemdziesiątych na nowoczesny model z certyfikatem Energy Star może zaoszczędzić nawet tysiąc czterdzieści złotych rocznie na rachunkach za prąd. Dla porównania, jeśli używasz starej lodówki jako dodatkowego urządzenia w garażu lub piwnicy, na przykład do przechowywania napojów lub mrożonek, może ona kosztować Cię więcej energii niż wartość żywności w niej przechowywanej przez cały rok. Przeprowadziłam wywiad z Marią Kowalską, inżynier środowiska specjalizującą się w efektywności domowej, która wyjaśniła: lodówki pracują dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Nawet niewielka różnica w efektywności przynosi znaczne oszczędności w dłuższej perspektywie. To jedna z niewielu modernizacji urządzeń, która naprawdę się zwraca. Jednak wymiana lodówki nie zawsze jest praktyczna ani od razu dostępna finansowo. Dlatego oto trzy kroki, które możesz podjąć już dziś. Po pierwsze, sprawdź uszczelki. Zużyte uszczelki drzwiowe pozwalają na ucieczkę zimnego powietrza, zmuszając lodówkę do cięższej pracy. Prosty test. Zamknij drzwi na banknocie. Jeśli łatwo się wyciąga, uszczelki wymagają wymiany. Tani, domowy zabieg, który kosztuje poniżej dwieście złotych, ale poprawia efektywność o nawet piętnaście procent. Po drugie, zoptymalizuj umiejscowienie lodówki. Każdy centymetr się liczy. Upewnij się, że lodówka znajduje się co najmniej siedem centymetrów od ściany, by umożliwić prawidłową cyrkulację powietrza wokół zwojów skraplacza. Trzymaj ją również z dala od źródeł ciepła, takich jak piekarniki, zmywarki czy bezpośrednie nasłonecznienie, które zmuszają urządzenie do cięższej pracy. Po trzecie, utrzymuj optymalną temperaturę. Lodówka nie musi być zimniejsza niż trzy stopnie Celsjusza, a zamrażarka działa doskonale w temperaturze minus osiemnaście stopni Celsjusza. Każdy dodatkowy stopień chłodzenia wymaga około pięć procent więcej energii. Wprowadziłem te trzy strategie, zanim mogłem sobie pozwolić na nową lodówkę, a moje miesięczne zużycie energii związane z chłodzeniem spadło o dwadzieścia siedem procent. Gdy w końcu zainwestowałem w model z certyfikatem Energy Star rok później, spadło ono o kolejne trzydzieści dwa procent. Jednak podczas gdy lodówka może być najbardziej oczywistym źródłem strat energii związanych z chłodzeniem, nasz kolejny winowajcą dotyka całego systemu klimatyzacji domu. Energetyczny wampir trzy. Ukryty koszt słabej izolacji i nieszczelności. Możesz sądzić, że efektywność energetyczna zależy tylko od używanych urządzeń, ale największym złodziejem energii może być dosłownie wszystko wokół ciebie, powłoka twojego domu. Ministerstwo Energii szacuje, że niewystarczająca izolacja i nieszczelności odpowiadają za dwadzieścia pięć do czterdziestu procent energii zużywanej na ogrzewanie i chłodzenie typowego domu. To potencjalnie setki złotych uciekinierujących przez ściany, okna, drzwi i poddasze każdego roku. Problem polega na tym, że te straty są niewidoczne.
Nie widzisz, jak ciepło ucieka zimą, ani jak chłodne powietrze wymyka się latem. Ale rachunki za prąd mówią same za siebie. Rozmawiałem z ekspertem do spraw efektywności budynków, Aleksandrem Nowakiem, który wyjaśnił, w większości domów, nawet tych wybudowanych w ciągu ostatnich dwudziestu lat, jest znacznie niedoizolowana według dzisiejszych standardów. Naprawa tego problemu przynosi najwięcej oszczędności, znacznie więcej niż wymiana na najbardziej efektywne urządzenia. Najgorsze jest to, że wielu właścicieli domów myli się co do miejsc, w których występują nieszczelności. Choć okna i drzwi przyciągają najwięcej uwagi, stanowią zaledwie około dwadzieścia procent strat. Pozostałe osiemdziesiąt procent pochodzi z mniej oczywistych miejsc: klap na poddaszu, zatopionych opraw oświetleniowych, przejść instalacyjnych rur, gniazdek elektrycznych oraz połączeń ścian z fundamentem. Podczas audytu energetycznego domu, który wiele firm użyteczności publicznej oferuje za darmo, odkryłem, że mój pozornie dobrze ocieplony dom miał równowartość dziury o powierzchni i dwudziestu ośmiu setnych m, gdy sumowano wszystkie drobne nieszczelności. Naprawa tych problemów nie musi być kosztowna ani skomplikowana. Oto trzy podejścia od prostych projektów I do bardziej kompleksowych rozwiązań. Po pierwsze, zajmij się nisko wiszącymi owocami. Zamontuj uszczelki przy drzwiach zewnętrznych, poniżej czterdzieści złotych za sztukę, zagrzej silikon wokół okien oraz zamontuj piankowe uszczelki za osłonami gniazdek, około dwanaście złotych za opakowanie dziesięć sztuk. Te proste poprawki mogą zmniejszyć nieszczelność o nawet dwadzieścia procent. Po drugie, zwróć uwagę na wejście na poddasze. Jeśli masz klapy lub schody na poddasze, to prawdopodobnie one są głównym źródłem strat. Dodanie uszczelniacza i ocieplanej pokrywy możesz zrobić samodzielnie za mniej niż sto dwadzieścia złotych, może zapobiec znacznym stratom ciepła. Po trzecie, rozważ dołożenie izolacji w kluczowych miejscach. Poddasze to najważniejsze i na szczęście najłatwiej dostępne miejsce. Wiele domów ma tylko siedem do dziesięciu centymetrów izolacji, podczas gdy powinno być ich trzydzieści do czterdziestu centymetrów, zależnie od strefy klimatycznej. Dodanie odpowiedniej izolacji może obniżyć koszty ogrzewania i chłodzenia o nawet dwadzieścia procent. Po wprowadzeniu tych zmian w moim domu, koszty ogrzewania i chłodzenia spadły o trzydzieści cztery procent, co daje ponad tysiąc siedemset złotych rocznych oszczędności. Poza finansowymi korzyściami, mój dom stał się wyraźnie bardziej komfortowy, z mniejszą ilością przeciągów i bardziej stabilną temperaturą w każdym pomieszczeniu. Jednak choć poprawa powłoki budynku może mieć ogromny wpływ, nie rekompensuje ona następnego energetycznego wampira. Energetyczny wampir cztery. Niewidoczne straty energii w systemie podgrzewania wody. Ciepła woda to coś, co bierzemy za pewnik, aż do momentu, gdy przychodzi rachunek za energię. Podgrzewanie wody stanowi około osiemnaście procent zużycia energii w domu, będąc drugim co do wielkości wydatkiem, zaraz po ogrzewaniu i chłodzeniu.
Większość właścicieli skupia się wyłącznie na efektywności samego bojlera, lecz to tylko część równania. Cały system dostarczania ciepłej wody w domu może marnować ogromne ilości energii, zanim woda trafi do kranu czy prysznica. Wyobraź sobie, gdy włączasz prysznic i czekasz na ciepłą wodę, cała ta zimna woda, która mija cię przez odpływ, to zmarnowana energia. W typowym domu, gdzie bojler znajduje się w piwnicy, a główna łazienka na drugim piętrze, możesz tracić litr lub więcej podgrzanej wody przy każdym prysznicu. Co gorsza, gdy zakręcisz kran, ciepła woda w rurach powoli stygnie, tracąc całą zgromadzoną energię w ścianach. Przy następnym użyciu bojler musi ponownie pracować, by uzupełnić utraconą energię. Rozmawiałem z mistrzem hydrauliki, Szymonem Petel, który wyjaśnił: większość domów posiada znacznie więcej ciepłej wody w rurach, niż właściciele zdają sobie sprawę, często siedem do jedenastu litrów w typowym dwupiętrowym domu. To energia, która dosłownie stygnie w ścianach między użyciami. Rozwiązania tego problemu obejmują zmiany w nawykach oraz drobne modyfikacje instalacyjne. Po pierwsze, ociepl rur z ciepłą wodą. Ten tani projekt G I. Piankowe rury izolacyjne kosztują około cztery do ośmiu złotych za dwumetrowy odcinek, może zmniejszyć straty ciepła o dwadzieścia pięć do czterdziestu pięciu procent i pozwolić na obniżenie temperatury bojlera bez utraty wydajności. Po drugie, zamontuj urządzenia oszczędzające wodę. Nowoczesne prysznice i perlatory do kranów zmniejszają zużycie wody bez utraty ciśnienia, redukując jednocześnie rachunki za wodę i energię. Najnowsze modele zużywają nawet o czterdzieści procent mniej wody niż standardowe. Po trzecie, rozważ system recyrkulacji ciepłej wody. Systemy te tworzą pętlę, która szybko dostarcza ciepłą wodę do kranów, eliminując marnotrawstwo spowodowane oczekiwaniem. Mogą być adaptowane do istniejącej instalacji za osiemset do tysiąca sześciuset złotych, oszczędzając przeciętnemu gospodarstwu nawet do czterdziestu pięciu tysięcy litrów wody rocznie. W moim domu zaczynałem od ocieplenia rur i montażu urządzeń oszczędzających wodę, co zmniejszyło koszty podgrzewania wody o osiemnaście procent. Później zainstalowałem system recyrkulacji, co łącznie przyniosło oszczędności rzędu trzydziestu jeden procent, około pięciuset sześćdziesięciu złotych rocznie. System zwrócił się w mniej niż dwóch latach. Nawet przy zoptymalizowanym systemie podgrzewania wody pozostaje jeszcze jeden kluczowy energetyczny wampir, który może czaić się w Twoim domu. Energetyczny wampir pięć. Szokująca prawda o przeskałowanych systemach H V A C. Jeśli chodzi o systemy ogrzewania i chłodzenia, większość właścicieli wierzy, że im większe, tym lepsze.
To powszechne przekonanie prowadzi do jednego z największych marnotrawstw energii w nowoczesnych domach – przeskałowanych urządzeń F A C. Oto zaskakująca prawda. Zbyt duży klimatyzator czy piec nie tylko marnuje energię, on właściwie działa gorzej niż urządzenie o odpowiedniej wielkości. Przeskałowane systemy pracują w trybie krótkich cykli, czyli włączają się, szybko schładzają lub ogrzewają pomieszczenie, a następnie wyłączają, zanim zakończą pełny cykl. Ta praca przerywana jest znacznie mniej efektywna niż dłuższe, stabilne cykle. Co gorsza, przerywane cykle uniemożliwiają prawidłowe osuszanie powietrza, co prowadzi do niekomfortowej wilgoci i potencjalnych problemów z pleśnią. Częste włączanie i wyłączanie znacząco przyspiesza zużycie sprzętu, zwiększając koszty napraw i skracając żywotność systemu. Specjalistka do spraw F A C, doktor Joanna Wiśniewska, stwierdziła, szacuje, że sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent systemów grzewczych i chłodzących w domach jest przeskałowanych, często o ponad pięćdziesiąt procent większych niż potrzeba. Wynika to z używania przestarzałych metod obliczeniowych zamiast dokładnych kalkulacji obciążenia oraz z presji, by mieć więcej, myśląc, że większe oznacza lepsze. Koszt tego przeskałowania jest zdumiewający. Klimatyzator, który jest o pięćdziesiąt procent większy niż potrzebny, może zużywać nawet o dwadzieścia pięć procent więcej energii, oferując jednocześnie mniejszy komfort i gorszą kontrolę wilgotności. A co, jeśli już masz przeskałowany system? Całkowita wymiana może nie być opłacalna, dopóki obecny sprzęt nie osiągnie końca swojej użyteczności. Tymczasem oto trzy strategie, by zminimalizować problem. Po pierwsze, zoptymalizuj ustawienia termostatu. Programowalne i inteligentne termostaty mogą znacząco poprawić wydajność przeskałowanych systemów, zmniejszając wahania temperatury i minimalizując krótkie cykle. Ustaw różnicę między trybem nieobecności a domowym na nie więcej niż dwa do trzech stopni Celsjusza dla optymalnej efektywności. Po drugie, wprowadź strefy klimatyczne w domu. Dzieląc dom na oddzielne strefy temperaturowe, lepiej dopasujesz moc systemu do rzeczywistych potrzeb. Może to polegać na zamykaniu nawiewów w nieużywanych pomieszczeniach, ale nigdy więcej niż dwadzieścia procent wszystkich, lub instalacji oddzielnych termostatów. Po trzecie, zadbaj o system kanałów. Nieszczelne lub źle ocieplone kanały mogą marnować nawet trzydzieści procent energii potrzebnej do ogrzewania i chłodzenia. Uszczelnienie dostępnych przewodów specjalnym uszczelniaczem i ocieplenie kanałów w nieprzestrzeniach może znacząco poprawić efektywność. Kiedy nadszedł czas wymiany mojego systemu F A C, nalegałem na dokładne obliczenia obciążenia metodą Manual J zamiast przyjmowania szacunków opartych na przestarzałych zasadach. Rezultaty?
Nowy system był o czterdzieści procent mniejszy niż pierwotnie sugerowano. Zaoszczędziłem osiem tysięcy osiemset złotych na instalacji i zmniejszyłem koszty ogrzewania oraz chłodzenia o trzydzieści siedem procent, zapewniając lepszą kontrolę temperatury i wilgotności. Podsumowanie. Twoja droga do energetycznej niezależności. Przeanalizowaliśmy pięć największych energetycznych wampirów, które obecnie opróżniają Twój portfel. Podsumujmy, czego się nauczyliśmy i stwórzmy plan działania, by odzyskać kontrolę nad zużyciem energii. Pierwsza energia upływowa z inteligentnych urządzeń pochłania do dziesięciu procent rachunku za prąd. Używaj inteligentnych listew zasilających i twórz strefy wolne od technologii, by przeciwdziałać temu niewidocznemu drenażowi. Drugie, przestarzałe urządzenia chłodnicze cicho pożerają Twój budżet. Przynajmniej dbaj o aktualną konserwację, a przy okazji wymiany postaw na ten upgrade nad innymi sprzętami. Szycie nieszczelności i niedostateczna izolacja Twojego domu to prawdopodobnie największa szansa na oszczędności. Zacznij od prostych prac uszczelniających, a potem zadbaj o właściwą izolację. Czwarty, systemy podgrzewania wody tracą energię już przed i po użyciu. Ociepl rury. Zainstaluj urządzenia oszczędzające wodę i rozważ system recyrkulacji, by osiągnąć maksymalną efektywność. Piąte, przeskałowane systemy F A C kosztują więcej zarówno przy zakupie, jak i przez nieefekcyjną pracę. Wprowadź odpowiednie ustawienia i domagaj się właściwego doboru mocy przy wymianie urządzeń. Jeśli podjęcie działań we wszystkich pięciu obszarach wydaje Ci się przytłaczające, zacznij od audytu energetycznego własnego lub profesjonalnego, by ustalić, który z tych wampirów najbardziej wysysa energię z Twojego domu. Wiele firm użyteczności publicznej oferuje darmowe lub subsydiowane audyty, które pomogą zidentyfikować Twoje konkretne szanse na oszczędności. Realizacja całego planu, który przedstawiłem, może zmniejszyć zużycie energii o trzydzieści do pięćdziesięciu procent. Dla przeciętnego polskiego gospodarstwa domowego oznacza to oszczędności rzędu dwa tysiące czterysta do czterech tysięcy złotych rocznie. W perspektywie dziesięciu do piętnastu lat, gdy pozostaniesz w swoim obecnym domu, mówimy o dwa cztery zero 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 sześć zero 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 Z E U, które wrócą do Twojej kieszeni. Korzyści wykraczają daleko poza oszczędności finansowe. Zmniejszenie zużycia energii oznacza większy komfort w domu z mniejszymi wahaniami temperatury i przeciągami, dłuższą żywotność urządzeń i sprzętów, wyższą wartość nieruchomości, domy energooszczędne sprzedają się nawet o cztery procent drożej, mniejszy wpływ na środowisko i zmniejszenie śladu węglowego, większą odporność na rosnące koszty energii i ewentualne przerwy w dostawie prądu. To, co zaczęło się jako próba zmniejszenia szokującego miesięcznego rachunku, przerodziło się w coś o wiele głębszego.
Odkryłem, że efektywność energetyczna to nie kwestia wyrzeczeń, to kwestia inteligencji. Nie chodzi o to, by zużywać mniej, ale by marnować mniej. Strategie, którymi się dziś dzielę, są wynikiem tysięcy godzin badań, testów i praktycznych zastosowań w setkach domów. Działają nie tylko teoretycznie, ale sprawdzają się w praktyce, niezależnie od miejsca zamieszkania czy rodzaju domu. Traktuj to jako deklarację energetycznej niezależności. Twój rachunek za prąd nie musi być co miesiąc nieprzewidywalną niespodzianką. Masz nad nim większą kontrolę, niż myślisz, wystarczy wiedzieć, gdzie szukać problemów i jak je rozwiązać. Przygotowałem obszerny przewodnik, który zagłębia się jeszcze bardziej w temat tych pięciu energetycznych wampirów z krokami wdrożeniowymi, szacunkami kosztów oraz kalkulacjami spodziewanych oszczędności. Link do tego darmowego zasobu znajdziesz w opisie poniżej. A jeśli doceniasz wartość dzisiejszego materiału, proszę, kliknij przycisk Lubię to i podziel się nim z kimś, kto mógłby skorzystać na obniżeniu rachunków za energię. Każde udostępnienie pomaga naszej społeczności rosnąć i przybliża energetyczną niezależność do większej liczby gospodarstw. Pamiętaj, energetyczne wampiry w Twoim domu nie chciał, wysają pieniądze dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Ale dzięki wiedzy, którą teraz posiadasz, masz wszystko, czego potrzebujesz, by raz na zawsze zatkać im gardło. Do następnego razu, z tej strony, Twoje imię, pomagając Ci budować bardziej efektywny, komfortowy i zrównoważony dom, jeden energetyczny wampir na raz.